How can the light that burns so brightly suddenly burn so pale?
Wodnikowe wzgórze. Zagubieni.
Dziwne.
To czarny królik z Inle.
Skaczący kamień jest jeden.
Ach, co za pech, dołku!
Widzę, Mleczu, że masz zadatki na mistrza.
Ograł nas, ale my nie jesteśmy w tej grze dobrzy.
Chętnie się z każdym zmierzę. Mlecz, mistrz skaczących kamieni na wodnikowym wzgórzu. Ładnie brzmi, prawda?
Jeszcze mnie nie ograłeś, kolego.
Stawaj do walki, czubaku, rozprawię się z tobą.
Po ćwiczeniach Ausli zorganizujemy oficjalne zawody. Co ty na to, Leszczynku? Leszczynku?
Jastrzębcu, dobrze się czujesz?
Oczywiście, dlaczego pytasz?
Bo wyglądasz, jakbyś zobaczył czarnego królika z Inle.
Czarny królik?
Widziałeś go?
Gdzie? Wymówił twoje imię? Powiedz, jak uciekłeś?
Natychmiast się uspokójcie. Jastrzębiec wcale nie widział czarnego królika, prawda?
Nie, nie, nie. Oczywiście, że nie.
Jastrzębcu, jesteś cały zakurzony.
A, no tak. Rzeczywiście. Cóż, odrobina kurzu jeszcze nikomu nie zaszkodziła.
Dobrze, wracajmy do ćwiczeń. Patrol gotowy do wymarszu? Naprzód!
Przyjdziemy za chwilę, Czubaku. Mów, co się stało.
Odkryłem coś bardzo, bardzo dziwnego.
Powinniśmy to zobaczyć.
Idziesz, Piątku?
Tak, idę.
Szedłem tym korytarzem, kiedy usłyszałem to coś! Dochodziło stamtąd.
Nie lubię takich odgłosów. Jeżynka kazała nam trzymać się z dala od tego miejsca. Mówiła, że może się zawalić.
Miała całkowitą rację. Patrzcie!
Ale głęboko.
O, rety!
Piątku!
Rozproszyć się! Na lewo! Na prawo! Na lewo! Twoja lewa strona, dołku!
Dobrze, dobrze. To znaczy, tak jest.
Dołku!
Padnij! Kryj się! Padnij! Kryj się! Co wy robicie?
Bądźcie ostrożni. Macie być absolutnie cicho. Tym razem znajdziemy Czubaka, albo generał Czyściec złoi ci skórę.
Mnie?
Słyszałeś?
Czubak jest zręczny i przebiegły. Jeśli naprawdę chcesz go znaleźć, musisz być cicho.
Dwa okrążenia wokół królikarni. Szybko! To ma być szybko?
Dla dwóch na wpół żywych królików tak jest. Myślałem, że urządzimy zawody skaczących kamyków.
Dobrze, poprosimy Leszczynka, żeby je zorganizował. A gdzie on jest?
Piątku! Jastrzębcu! Wszystko w porządku?
Oczywiście.
Nic mi się nie stało. Gdzie my jesteśmy?
Cóż, wygląda na to, że wpadliśmy do jaskini pod królikarnią.
Nie widzę żadnego wyjścia.
Masz rację. Prawdopodobnie zasypała je ziemia. Długo musielibyśmy się przekopywać.
Co teraz zrobimy?
Oczywiście znajdziemy inne wyjście.
Lepiej zostańmy tu, gdzie jesteśmy. Czubak zauważy, że nas nie ma i wyciągnie nas.
Powiedziałeś, że przedostanie się tędy zajmie dużo czasu.
Jeżynka świetnie kopie. Może nie potrwa to tak długo.
Opuszczona jama to ostatnie miejsce, do którego Czubak zajrzy. Lepiej chodźmy stąd.
To nie jest dobry pomysł.
Zgoda.
Nie możemy znaleźć Leszczynka.
Piątek i Jastrzębiec też zaginęli.
Zaginęli? Trzech zaginionych? To czarny królik.
Zawsze porywa trzech.
Tak, albo dwóch. Czasami tylko jednego.
Nikt nie zginął. Oni są tylko nieobecni. Musimy rozejrzeć się wokół, a nawet bardzo dokładnie przeszukać wszystkie nory.
Nie chcę tam wchodzić. Przecież tam jest czarny królik z Inle.
Martwiłbym się bardziej o siebie tu na górze.
Jest zimno, Leszczynku.
I wilgotno.
Założę się, że nie ma tu nic do jedzenia. Poza nami! Pamiętasz łasicę, Jastrzębcu?
Oczywiście, że pamiętam. Ale niekoniecznie musi tu być.
Na pewno tu trafiła, kiedy zamknęliśmy ją w skalnym tunelu.
Świetnie. Tylko tego brakowało.
Prawdopodobnie zje mnie na miejscu, a was poda na rodzinnym przyjęciu. Och, nie mogę o tym myśleć.
Więc przestań o tym mówić.
Przepraszam. Może powinniśmy poszukać innego wyjścia.
Znajdą nas, nie martw się.
Jeśli Leszczynek każe nam czekać, poczekamy. Co ma być, to będzie.
Nie ma żadnych śladów.
Są więc pod ziemią. To jedyne wyjaśnienie. Jeżynko i Prymulko, przeszukajcie najdalsze nory. Ja poszukam tutaj, a Dołek i Mlecz po drugiej stronie.
Nie chcę schodzić na dół.
Ani ja.
Myślę, że jednak musimy.
Ja też.
Ale nie chcę.
Ani ja.
Dołku!
O.
Mleczu, natychmiast do nory!
Wiesz, czuję tu świeże powietrze. Gdzieś musi być wyjście.
Przecież cały czas to mówiłem.
Ale gdzie może być?
Jakie to ma znaczenie? Musimy spróbować je znaleźć.
Wejdźmy do tego tunelu.
Znaleźliśmy królicze ślady, ale zniknęły przy strumieniu.
Niestety przykro mi, niewiele nam to daje. Przybysze są blisko. Wiem o tym.
Kryć się!
Kichar leci w złą stronę. O, jest bystry jak nornik.
Jeśli będziemy się trzymać tej wstrętnej mewy, to może zaprowadzi nas do przybyszów.
Chyba nie popełni takiego błędu.
Przecież to tylko mewa. One nie są mądre.
Znalazłaś coś?
Jeszcze nie.
A co wy robicie?
Obmyślamy strategię.
Do roboty! Przeszukajcie te dwie nory!
Nie moglibyśmy pójść razem?
Na wypadek, gdybyśmy spotkali czarnego królika lub kogoś innego, żebyśmy nie zaginęli.
Jak Piątek.
Czy jastrzębiec?
Wiem, że się boicie. Wykorzystajcie ten strach. Bądźcie bardziej czujni. Strach uczyni was silniejszymi.
Naprawdę?
Naprawdę?
Tak!
Ale będziemy mogli pójść razem.
Tak, idźcie wreszcie!
Czubaku, mam bardzo ważne wojskowe informacje!
Już idę! Przejmij dowodzenie, Jerzynko.
Myślę, że nie ma ich na dole.
Na to mi wygląda.
Dokąd więc poszli?
Nie martw się, Jerzynko, znajdziemy ich.
Leszczynku, Piątku, Jastrzębcu, słyszycie mnie?
Czubaku, widziałem Efrafan! Widziałem Efrafan!
Gdzie?
Byłem bardzo blisko, kiedy zobaczyli Kichara, ukryli się. Ha! Widocznie Efrafanie przestraszyli się Kichara.
Albo nie chcieli, żebyś coś zobaczył. Tak, oczywiście, tak, to ma sens.
Co masz na myśli?
Może schwytali Leszczynka, Piątka i Jastrzębca. Chodźmy!
Dobrze, dobrze. A dokąd?
Jeśli ich złapali, będą wracać do Efrafy. Pójdziemy za nimi.
O, nie jest dobrze.
Szybciej, Piątku!
Staram się!
Czuję świeże powietrze. Tu jest wyjście!
Czarna przestrzeń każdego połyka, kiedy koło niej przemyka. Leszczynku, zatrzymaj się!
O co chodzi?
Słyszałeś? Tu jest wyjście!
A! A! Jastrzębcu! Omal nie spadłem!
Ale tam jest wyjście! Leszczynek mówił!
Przepraszam, Jastrzębcu. Musimy wracać.
Całą drogę. Przeszliśmy całą drogę i wszystko na marne.
Jastrzębcu, nie tak szybko!
Co się z nim dzieje?
Boi się, a ja go zawiodłem.
Leszczynku, zawsze wyciągałeś nas z tarapatów. Wiem, że znów to zrobisz.
Chodź, Piątku, nie możemy go zgubić.
I co teraz zrobimy?
Dowiemy się, czy schwytali naszych przyjaciół.
W jaki sposób?
Spytam ich. Wiem, że mnie poszukujecie. Jestem Czubak. Czekam. Pośpieszcie się, mam niedużo czasu.
Och, Czubaku, jesteś zupełnie zwariowanym królikiem.
Zdradziłeś Efrafę i obraziłeś generała Czyśćca i uprowadziłeś naszych ludzi. Zaraz cię złapiemy i uwięzimy.
Więc walczcie ze mną zamiast gadać.
Jeśli nie chcecie spotkać czarnego królika z Inle, nie ruszajcie się. A teraz mówcie, czy jacyś obcy zostali tu uwięzieni?
Nie, żaden.
Nie oszukałbyś starego czubaka?
Nie! Na honor Ausli!
Uciekajcie, łamagi! Powiedzcie generałowi Czyśćcowi, że jego Ausla jest nic nie warta!
O rety, Czubak ma problemy!
Miło was widzieć!
Do ataku!
To ostatnie miejsce, w którym mogą być.
Powinniśmy więc zacząć od niego. Pewnie czarny królik i już tam na nas czeka.
Pamiętaj o słowach Czubaka. Strach może uczynić nas silniejszymi.
A, więc ja jestem bardzo, bardzo silny.
Zgubiliśmy się. Nigdy stąd nie wyjdziemy. I nikt się nigdy nie dowie, co się z nami stało.
Mam już dość twojego narzekania. Wstawaj i idź dalej.
Leszczynku, idź dalej. Zaraz cię dogonimy. Znaleźliśmy wodnikowe wzgórze, bo wierzyliśmy, że istnieje. Wydostaniemy się stąd, jeśli będziemy wierzyć, że nam się uda.
Łatwo ci mówić. Widzisz przyszłość, więc wiesz, co się stanie. Ale Leszczynek nigdy się nie boi.
Nieprawda. Boi się, że nas zawiódł i że przestałeś w niego wierzyć.
Leszczynku, Piątku, jesteście tam?
Czarny królik! Mleczu! Za tobą!
Uciekajmy!
Wy dwaj! Bądźcie czujni! Jest między nami a rzeką! Tędy!
Zostaw go, ty wstrętna mordo!
Fryz ukrywa piękno w najdziwniejszych miejscach, a my jako pierwsi możemy je zobaczyć.
Ale chyba nie zrobił tego tylko dla nas.
Przecież stworzył dla nas cały świat.
Jeśli chciał, żebyśmy to zobaczyli, chce też, byśmy o tym opowiadali. Musimy się stąd wydostać.
W końcu zaczynasz wierzyć.
Czuję zapach rzeki. Wodorosty! Tak, wodorosty! Nie mogą rosnąć bez promieni słonecznych.
Powietrze!
Znowu go tam widzę! Czarny królik!
Nie wydaje mi się, żeby gonił dziś za tobą.
Na tym polega trudność bycia gawędziarzem. Czasami wyobraźnia może się wymknąć spod kontroli.
Leszczynek, Piątek i Jastrzębiec tu byli. Wpadli w tę przepaść. Obawiałam się tego.
Tam nie ma ich śladów. Musieli poszukiwać innego wyjścia. Co robimy?
Wykopiemy przejście, żeby zejść na dół. Mam nadzieję, że tam nie zginęli.
Światło. Prawie jesteśmy. Zaczekajcie tu.
Idźmy razem.
Nie, strumień może prowadzić do wodospadu lub do uskoku. Niemądrze byłoby teraz zginąć.
Ja pójdę. Nasza królikarnia nie może cię stracić.
Nie, zatrzymaj się.
Jak zawsze próbujesz nas ratować, Leszczynku. Pozwól i mnie choć raz być odważnym.
Daj spokój, widziałem, jak radziłeś sobie z kotem.
Koty nie są groźne. Zmierzyć się z nieznanym to dopiero coś. Czubaku! Tutaj!
Zgubiliśmy go. Niemożliwe! Nie ma go tu. Szybko! Znajdźcie go!
Odeszli.
Zaczekamy tu do zmroku. Potem wrócimy do domu.
Co to za miejsce? Jak tu dotarliście?
Po prostu wierzyliśmy, że się uratujemy.
Cześć! Wróciliśmy!
Gdzie są wszyscy?
Skończyliśmy. Dobra robota.
Tu jest ich ślad. Poszli tędy.
Prymulko! Jeżynko! Wróciliśmy!
A co wy tam robicie? Jesteśmy na dole, by was ratować.
Szybko, Mleczu! Zgadnij, ile jest kamyków, to wygrasz.
Jeszcze do niedawna myśleliśmy, że z nami już koniec. Teraz jest tu tak radośnie. To nasza królikarnia.
I poznaliśmy tajemną drogę do serca Efrafy. Zabawne, jak wszystko się zmienia.
Myślę, że kamyk jest jeden.
Mamy więc nowego mistrza.
Brawo! Brawo! Jesteś mistrzem skaczących kamieni.
O, brawo!
Hurra, świetnie.
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Dorota Kawęcka. Dialogi na podstawie tłumaczenia Katarzyny Ciupak, Ewa Prugar. Dźwięki montaż Jakub Milencki. Kierownictwo produkcji Monika Wojtysiak.